Hejka, tu Dżejdżejka, witam w pierwszym odcinku z gry Clash Royale na moim kanale. Moi drodzy, jakiś czas temu zorganizowałam ankietę na społeczności, w której wzięło udział aż 22 tysiące osób, a z tego połowa potwierdziła, że chciałaby, aby na moim kanale ponownie pojawił się Clash Royale. A dlaczego mówię ponownie? Dlatego, że no jakieś 3 lata temu streamowałam Clash Royale na swoim kanale oraz nagrywałam odcinki z Farellem na jego kanał, także moja przygoda z Clash Royalem zaczęła się już dosyć dawno, a dzisiaj chciałabym to wszystko odświeżyć, sprawdzić, jak wygląda moje konto, co ciekawego się pojawiło w Clash Royale'u. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i będziecie chcieli jeszcze więcej kontentu z właśnie tej gry. Ale oczywiście zanim przejdziemy na moje konto i sprawdzimy, co tam się ciekawego dzieje, no to chciałabym Wam ogłosić zwycięzcę konkursu na paczkę od Supercella. Tutaj wyświetla się szczęśliwy zwycięzca, koniecznie odezwij się do mnie na maila, którego masz w opisie, podaj mi swój adres do wysyłki, a ja z chęcią wyślę Ci tę paczuszkę z wszystkimi gadżetami. Gratulacje! Oczywiście w dzisiejszym odcinku również przygotowałam dla Was konkurs. Pierwszy konkurs jest na 500 gemów w Clash Royale'u. Oczywiście, żeby wziąć udział w tym konkursie, to musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrybować kanał i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie, a co najważniejsze, wspierać z kodem FARELL w sklepie Clash Royale. Tak jest, moi drodzy, w Clash Royale również możecie wspierać z kodem FARELL tak samo jak w Brawl Stars. I oczywiście tutaj będziemy robili tak samo jak w Brawl Stars. Jeżeli robicie jakieś zakupy z kodem FARELL w sklepie Clash Royale, to oczywiście podsyłajcie mi te filmiki na maila, którego znajdziecie w opisie, a ja z chęcią w kolejnym odcinku udostępnię tutaj jedną osobę, która wygra kod PaySafeCard o wartości 20 zł. Także, moi drodzy, zachęcam Was do wzięcia udziału we wszystkich konkursach, a teraz już nie przedłużam, tylko przejdźmy na moje konto, bo ja już się sama nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Lecimy! Okej, moi drodzy, ja na ten moment mam 4069 pucharków. Oczywiście Wy koniecznie pochwalcie się w komentarzu, ile Wam udało się uzbierać tych puszek. No ale oczywiście ja nie grałam jakieś półtora roku już w Clash Royale, więc miałam dosyć sporą przerwę. A teraz pokażę Wam, jaki był mój ulubiony deck i ile miałam najwięcej puszek w sezonie. Moim ulubionym deckiem, i myślę, że do tej pory jest moim ulubionym deckiem, to był deck, w którym był Giant Skeleton, Electro Wizard, Strzałki, Zap, Thompson, Miniony, Barbariansi oraz Bandytka. Za chwilę oczywiście sobie zagramy mecz i pokażę Wam, jak ja używam tego decku. Uważam, że on jest naprawdę bardzo fajnym deckiem, rzadko kiedy nim przegrywałam, więc naprawdę Wam go polecam. No i najwięcej pucharków w sezonie miałam 5382, więc dużo więcej niż mam na ten moment, ale mam nadzieję, że niedługo to nadrobimy. Okej, przejdźmy teraz w ogóle do sklepu i sprawdźmy, jak wygląda sklep, ponieważ jestem bardzo ciekawa, dawno nie byłam w sklepie. Mamy tutaj Pass Royal, to jest chyba jakiś karnecik, moi drodzy, więc na pewno zakupimy sobie za chwilę karnet. Oczywiście z kodem FARELL w sklepie Clash Royale. Mamy tutaj za 500 gemów jakąś skrzynkę Legendary Arena Electro Wizard Chest, ale tego na razie dzisiaj nie będziemy kupować. Małymi kroczkami. No i tutaj mamy skrzyneczkę za free, więc myślę, że możemy zacząć od tej skrzyneczki. Otwórzmy ją.
I co my tu mamy? Oczywiście 569 golda, Royal Delivery Unlocked, ok, czyli słuchajcie, odblokowałam nową kartę, nie mam pojęcia, na czym ta karta polega i jak się nią gra, ale za chwilę sobie to pewnie przetestujemy. Także świetnie, że opening zwykłej skrzyneczki, no złotej skrzyneczki, już mamy nową kartę. Tutaj mamy Skeleton Barrel, Rascals. Rascals, pamiętam, pojawiło się, jak ja już przestałam grać w Brawl Stars, więc za długo tymi Rascalsami nie pograłam. Jak widzicie, mam ich na poziomie pierwszym, więc no dosyć słabo. Raket, ja akurat rakietą nie lubię grać, więc okej. Moi drodzy, tutaj na dole w sklepie mamy jeszcze dwie legendy, jakiś Fisherman oraz Ram Rider. Na razie nie będę kupować żadnych legend, mimo tego, że stać mnie na obie. No to zróbmy sobie najpierw opening tych wszystkich skrzyneczek, które tutaj mamy, a jeżeli nam nic ciekawego nie wyskoczy, no to może skuszę się na zakupienie jednej z tych legend. Lecimy z openingiem. Uwaga, tutaj mamy jedną srebrną skrzyneczkę, mamy 142 monety, Furnace oraz Bats. Ok, lecimy dalej. 144 golda, 16 Rascalsów oraz 13 Barbarian Hut. Barbarian Hut też nie jest moją ulubioną kartą. I tutaj możemy sobie coś zebrać. Ok. 1000 golda, więc dosyć sporo. Jak widzicie, sezon kończy się za 20 dni i 19 godzin, więc z chęcią zakupię sobie karnecik i poodblokowuję sobie kilka nagród z tego karnetu. Ok, moi drodzy, zapłacono, kupiliśmy sobie karnecik, więc teraz zagrajmy giereczkę, żeby uzbierać sobie koronki, ponieważ mamy 3 na 10, żeby odblokować kolejny poziom, potrzebujemy jeszcze 7. Troszeczkę się stresuję, ponieważ naprawdę bardzo dawno nie grałam w Clash Royale'a. Ale trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że pierwsza gierka po tak długiej przerwie będzie wygrana. Oby tak było. Nie wiem, być może przeciwnik mnie czymś zaskoczy. Nie wiem też, jak wyglądają nowe karty, ponieważ jeszcze tego nie sprawdziłam. Ale mam nadzieję, że intuicja mnie nie zawiedzie. Jak widzicie, ja sobie na początek wyrzuciłam minionki. Na środek zawsze stawiam Tombstone, ponieważ z niego wychodzą małe szkieletonki, które odwracają uwagę przeciwnika. No i zawsze jak przeciwnik idzie w moją stronę, no to najpierw idzie do tego Tombstone'a. Nie idzie od razu automatycznie na wieżę, tylko zawsze idzie do Tombstone'a i zawsze atakuje ten Tombstone. Dobra, szkieleton poszedł. Zawsze wypuszczam jeszcze takie... Za szkieletonem zazwyczaj puszczam Elektrowizarda, ale że Elektrowizarda musiałam wyrzucić na samym początku, no to mój szkieleton poszedł sam i jak widzicie, bardzo dobrze sobie radzi. I teraz wypuszczę tutaj Barbariansów oraz bandytkę z drugiej strony. W razie W mam zapa, gdyby wyrzucił mi... Dobra, na razie nic tam się nie wydarzyło. Zniszczyłam całą wieżę, poszło mi to naprawdę bardzo easy. I na dodatek mój Giant doszedł... Nie, nie doszedł do wieży. Myślałam, że... Okej, wygrałam na 3 koronki i nawet tego nie zauważyłam, bo cały czas byłam skupiona na tej lewej wieży, czy ten mój Giant doszedł do tej wieży, czy nie doszedł. Jak widzicie, Takie kombo bandytka plus barbariansi jest bardzo mocnym kombo i bardzo fajnie się sprawdza. Aha, wygląda to w ten sposób, że ja teraz wbiłam jakieś tam pucharki i za to dostaję 5000 monet, więc słuchajcie, no jest dosyć grubo, bo jak jeszcze grałam wcześniej w Clash Royale, to czegoś takiego nie było, więc fajnie. Zabieram 5000 golda do kieszeni, na pewno się przyda. I lecimy z jeszcze jedną giereczką. Trzymajcie kciuki, widzowie, lecimy. I oczywiście wy dawajcie mi znać w komentarzu, jakie wasze są ulubione deki, bo jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś sprawdzone swoje ulubione, czy... O, dobra. Wystawiamy Electro Wizarda i za nim wystawiamy sobie naszego Giant Skeletona, ponieważ on zatrzyma nam te, no ciężkie dosyć combo, bo tutaj ten nasz Dark Prince plus Electro Dragon, tak, on się nazywa Electro Dragon, już nie wiem, czy nie zapomniałam nazwy, to jednak jest mocne combo. No i tutaj, jak widzicie, bardzo ładnie nam idzie, puszujemy wieżę, nie wiem, czy teraz też chyba pójdziemy na 3 koronki, bo nasz ziomek się chyba już poddał. Wyrzucamy jeszcze Barbariansów. No i jak widzicie, dodatkowo zap. Druga gierka i znowu rozwaliłam kolesia na 3 koronki. Także jak widzicie, ten deck naprawdę jest bardzo, bardzo mocny i odblokowałam dodatkowo Giant Chesta, rozumiecie to? Giant Chesta, ale kozak. Okej, do 3 razy sztuka, więc lecimy z jeszcze jedną giereczką, tym bardziej, że te dwie gierki przed chwilą były bardzo, bardzo szybkie. Gramy teraz z OOOOO. Wystawiam jak zwykle Tombstone'a na sam środek. Jeżeli tylko mam go na samym początku, to zawsze go wystawiam jako pierwszego. No i teraz tak, wypuszczamy sobie Electro Wizarda. Widzę, że on tutaj wystawił princeskę, która jest wkurzająca. Princeska jest bardzo wkurzająca, powiem wam szczerze. Dobra. Stawiamy tutaj Gianta. Giant to jest taki mój mega wielki obrońca. Naprawdę nie wyobrażam sobie deku bez Giant Skeletona. Naprawdę. <laughs> Ja już się do niego tak przyzwyczaiłam, że no nie wiem, nie mogłabym grać jakąś inną kartą. Wiem po prostu, że wow, rozwalamy wieżę. Okej, rozwalamy wieżę po prawej i od razu rozwalamy wieżę po lewej. Zap na te szkieletonki. Moi drodzy, 3 szybkie giereczki, naprawdę. Znowu wystawiamy Tombstone'a. I znowu rozwalamy gościa na 3 koronki. Tak jest. Czy ten Electro Wizard sobie poradzi? Ten Electro Wizard sam poradził sobie z całym King Towerem, także... <laughs> No, jestem w szoku. Jestem w szoku, że wszystkie 3 gierki udało mi się wygrać na 3 koronki. Dajcie znać, jak wam się te giereczki podobały. Tutaj możemy sobie coś zebrać w karnecie. Z 10 tysięcy monet. My dzisiaj zarobiliśmy chyba już 20 tysięcy monet. Dopiero co odpaliłam Clash Royale'a, a już po prostu tyle monetek zarobiliśmy. Także fajnie, bo będzie na ulepszanie postaci. No i tutaj mamy skrzyneczkę jeszcze z karneciku. Także fajnie. 1110 golda.
3 gemy. Wow! Kolejną kartę dzisiaj odblokowałam, jest to Skeleton Dragons. No i tutaj mamy Archerki, Hunter, no i oczywiście 12 rakiet. I to by było na tyle z dzisiejszego openingu. Na sam koniec jeszcze chciałabym Wam pokazać moją kolekcję kart. No deck już znacie, ale chciałabym Wam pokazać, jakie karty mam odblokowane. Więc jak widzicie, mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mam 14 legend. Na moim koncie jest aż 14 legend i nie mam dostępnych tylko 3 kart. I jest to Royal Ghost, jest to Battle Healer oraz Firecracker. Ale oczywiście mamy mnóstwo czasu na to, żeby polować na te karty, żeby je odblokowywać. Mam nadzieję, że nam się niebawem to uda. I dajcie znać, czy wolicie, żebym na przykład kupowała, jak mi się pojawia jakaś legenda w sklepie, to żebym ją kupowała, czy jednak wolicie, żebym otwierała skrzynki. Podejrzewam, że w waszym przypadku będzie tak jak w Brawl Stars, czyli że wolicie openingi, ale koniecznie napiszcie mi w komentarzu. No i oczywiście nie zapomnijcie sprawdzić, czy wspieracie z kodem FARELL w sklepie Clash Royale. A teraz to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i że będziecie chcieli jeszcze więcej odcinków z Clash Royale. Ja już się nie mogę doczekać na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że Wy również. No i nie zapomnijcie oczywiście wziąć udziału w konkursach. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, grupę na Facebooku, TikToka. Wszystkie linki macie w opisie. No a teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!